Bezdomny Policzanin nie chciał pomocy, zmarł z wyziębienia. Od września zmieni się rzeczywistość szkolna. Czy Policka Biała skorzysta na reformie oświaty? Piotr Szkocki, dzień dobry. Rozpoczynamy Teletydzień. Pierwsza ofiara mrozów w gminie Police. W pustostanie przy ulicy Energetyków zamarzł bezdomny. Miał czterdzieści osiem lat. siedemnastego stycznia w trakcie rutynowej kontroli miejsc przebywania osób bezdomnych funkcjonariusz policji ujawnił zwłoki mężczyzny. To czterdziestoośmioletni mieszkaniec Polic, który wielokrotnie odmawiał skorzystania z pobytu w schronisku Feniks. Sprawą zajęła się prokuratura. W toku postępowania wykluczono udział osób trzecich, podając za przyczynę zgonu wyziębienie organizmu. czterdziestoośmioletni mężczyzna był znany pracownikom Ośrodka Pomocy Społecznej. W listopadzie Straż Miejska dwukrotnie odwoziła go do Miejskiej Izby Wytrzeźwień. Był mocno uzależniony od alkoholu i nie chciał poddać się terapii. Budynek, w którym ujawniono zwłoki, podobnie jak pozostałe miejsca przebywania osób bezdomnych, są systematycznie kontrolowane. Codziennie robią to dzielnicowi i strażnicy miejscy. Cztery razy w miesiącu altanki, pustostany i klatki odwiedzają pracownicy opieki społecznej.
Jest bardzo zimno. W ten weekend nadciągają naprawdę bardzo duże mrozy. Jeżeli będzie taka potrzeba, będzie wam bardzo zimno, bo tu jest bez ogrzewania, bez niczego. No, możecie w każdej chwili zgłosić się do schroniska, tutaj na Fabrycznej, tak? Ewentualnie jeszcze na zamkniętą, tak? Bo pani jest ze Szczecina, no to pani tutaj jest ze Szczecina, ale jeżeli będzie bardzo zimno, to na Fabryczną.
W schronisku Feniks w Policach jest czterdzieści miejsc, jednak obecnie przebywa tam czterdziestu sześciu mężczyzn i pięć kobiet. Jeśli będzie taka potrzeba, ośrodek przyjmie kolejnych bezdomnych.
Mam prośbę gorącą, jak się zrobi panu naprawdę bardzo zimno, to żeby się pan zgłosił do schroniska, tak panie Andrzeju?
Tak.
Na pewno?
Na pewno. To, to,
Na pewno. Jak będzie panu na tyle zimno, żeby pan już tu nie mógł wytrzymać, to proszę się zgłosić do schroniska.
no to ja się zgłoszę, no.
Tak?
Tak.
Pani sama jest?
Dzień dobry.
Sama jest pani, czy jest...
Tak, sama jest.
A gdzie piękny?
A pięknej w pracy.
Już w pracy?
Tak, tak.
Pani Renato,
Wiem, pamiętam cały czas.
jak się zrobi, na... bo idą bardzo silne mrozy.
Dobra.
Ma pani ciepłą herbatę chociaż?
Tak, tak, mam.
Coś do...
Tak, mam wszystko, tak, tak, spokojnie.
Niech pani przyjdzie do ośrodka w przyszłym tygodniu, to chociaż na obiady yy, panią skieruję.
Chciałem rentę sobie załatwić, nie da rady.
Ani nic, bo nie mam miejsca zameldowania, ani nic.
No ale z czego pan musi żyć? Coś jeść?
Mam.
Tak?
Pewnie. No przecież chodzę na zupy.
Aha.
Na rynek tam, nie? Chodzę.
No, no, no.
A sobie tutaj ja sobie zrobię do jedzenia.
No ale tu wilgoć, to schronis, w schronisku są lepsze warunki.
Na, ra- na razie ja wiem.
Mimo mrozu, głodu i chorób wielu bezdomnych nie decyduje się na pobyt w schronisku. W obawie o utratę nagromadzonych rzeczy nocują w swoich koczowiskach. Ten mężczyzna przebywa pod skarpą w lesie na osiedlu Gryfitów. Ogrzewa się paląc ogniska i pijąc alkohol. Nie chce pomocy.
To kiedy możemy się pana w schronisku spodziewać?
Dzisiaj. Tak? Dzisiaj?
Dziś w nocy ma być minus piętnaście. Pan tej nocy nie przeżyje w tych warunkach.
Jak jest minus piętnaście?
Tak, ma być...
Temperatura plusowa.
Nie, teraz jest minus dwa, ma być, w nocy było zimniej, a dziś ma być minus piętnaście.
W życiu bezdomnych nie ma wiary, nadziei i miłości. Jest bieda, brak perspektyw i często tragiczny koniec. Nie bądźmy obojętni na ich los, nie przeganiajmy z klatek schodowych, tylko informujmy o ich obecności policję lub Straż Miejską. Ośmioletnia Szkoła Mistrzostwa Sportowego z oddziałami językowymi. Tak zostanie przekształcone gimnazjum działające przy zespole szkół w Policach po wdrożeniu w życie reformy oświatowej. Polsko-niemiecki projekt Europa Schule w Löcknitz nie jest zagrożony. Osiem lat nauki w szkole podstawowej, cztery w liceum, pięć w technikum i trzy w zawodowej szkole branżowej pierwszego stopnia. Papier wszystko przyjmie, ale rzeczywistość jest bardziej skomplikowana. Wygaszanie gimnazjów rodzi problemy organizacyjne, z którymi muszą uporać się samorządy. Po zmianie powiat policki będzie zarządzał następującą siecią szkół. S O S W w Policach i w Tanowie zamienią się w ośmioletnie szkoły podstawowe. Licea w S O S W w Policach i w zespole szkół będą trwały cztery lata. Nauka w technikum zawodowym przedłuży się do pięciu lat, w szkołach zawodowych pierwszego stopnia do trzech. Najbardziej skomplikowane wydaje się przekształcenie szkoły mistrzostwa sportowego z oddziałami językowymi na poziomie gimnazjum w ośmioletnią podstawówkę.
Szkoła Mistrzostwa Sportowego, szkoła podstawowa w zespole szkół będzie spełniała dokładnie takie same zadania, jak do tej pory spełniało gimnazjum, czyli będzie za, zapewniała szkolenie sportowe i będzie zabezpieczała projekt niemiecko-polskiego gimnazjum w Löcknitz.
Z tą różnicą, że nauka rozpocznie się to już od pierwszej klasy, a nie tak jak obecnie po szóstej.
W planie mamy utworzenie Szkoły Mistrzostwa Sportowego na poziomie szkoły podstawowej, tak aby móc kontynuować kształcenie młodzieży na poziomie sportowym i także utworzyć możliwości do kontynuacji projektu współpracy ze szkołą w Löcknitz, tak aby uczniowie Mogli czy to kontynuować rozpoczętą już naukę, czy też rozpoczynać od przyszłej siódmej klasy podstawowej edukację właśnie w tym projekcie.
Ośmioletni S M S z oddziałami językowymi będzie otwarty na uczniów w każdym roku kształcenia. Kto nie rozpocznie tu nauki w pierwszej klasie, będzie mógł się przyłączyć w latach kolejnych. Plany zakładają, że we wrześniu powstaną dwa oddziały klasy, pierwsza i siódma. Jeśli chętnych uczniów będzie więcej, niewykluczone, że w pierwszym naborze powstaną też oddziały z pozostałymi klasami.
O warunkach naboru jest jeszcze zbyt wcześnie, aby mówić. Muszą powstać, muszą zostać stworzone odpowiednie akty wykonawcze do ustawy, musi powstać rozporządzenie kuratora oświaty o warunkach naboru, które potem są uzgadniane z naszym organem prowadzącym. Będzie opracowany regulamin naboru do wszystkich naszych szkół. Także myślę, że wtedy będzie można mówić o szczegółach dotyczących warunków naboru do naszej szkoły.
Wydaje się zatem, że Policka Biała z nowej reformy skorzysta. Pozostało tylko pytanie, gdzie przyjąć nowych uczniów. W tym celu przekształcony zostanie parter budynku, w którym obecnie znajduje się między innymi internat. Szkoła będzie bardzo kameralna, bo każdy oddział to jedna klasa. Placówka wyposażona jest w bogatą bazę sportową. Na potrzeby najmłodszych uczniów w planach jest budowa placu zabaw. Zmiany w oświacie omówiono również podczas konferencji Starostwa Powiatowego w Policach. Nie był to jednak temat dominujący. Zarząd omówił też plany budżetowe na bieżący rok, w tym inwestycje drogowe. Blisko dziewięćdziesiąt siedem milionów dochodu i milion siedemset tysięcy wydatków. Tak w zarysie wygląda budżet powiatu polickiego na rok bieżący. W dwa tysiące siedemnastym roku zarząd zamierza wydać na inwestycje blisko dwadzieścia dwa miliony złotych, z tego ponad dwanaście z przeznaczeniem na remonty i naprawy dróg.
Temat dotyczący Mścięcina Piłsudskiego, my będziemy robić Punktem kluczowym dla nas jest pozyskanie środków zewnętrznych i, i trzeba przyznać, że w niektórych z tych projektów już mamy temat zamknięty, w niektórych jeszcze otwarty, bo czekamy na ostateczne decyzje. Między innymi inwestycja taka ważna z punktu widzenia Poli, Polic, choć teoretycznie mało znacząca, no ten wiadukt słynny na Mścięcinie, no bo to jest zaledwie wiadukt, ale stan jego jest na tyle katastrofalny, że w zasadzie uniknąć się tej modernizacji nie da.
Przetarg na przebudowę wiaduktu odbędzie się w marcu bieżącego roku. Inwestycja realizowana jest w porozumieniu z miastem Szczecin przy dofinansowaniu ze środków europejskich. Szacuje się, że modernizacja będzie kosztować czternaście milionów złotych. Droga nie zostanie zamknięta, ale ruch zmieni się na wahadłowy. Prognozy wskazują na to, że alternatywą dla części kierowców będzie trasa przez ulicę Nadbrzeżną, która również nie jest w najlepszym stanie.
Jesteśmy w trakcie drugiego etapu realizacji projektu techniczno-inwestycyjnego ulicy Nadbrzeżnej, naszej słynnej Nadbrzeżnej, która też oczekuje od lat na to, żeby ją zmodernizować. Na razie jesteśmy na etapie projektu. Robimy to wspólnie z burmistrzem Polic. Połowę środków dostaliśmy w ramach współpracy, podpisaliśmy porozumienie i do połowy tego roku powinniśmy ten projekt już zakończyć i skonsultować z mieszkańcami.
Jednak sama modernizacja nie zostanie przeprowadzona w najbliższym czasie. W roku dwa tysiące osiemnastym kontynuowany będzie remont ulicy Przęsocińskiej od wiaduktu do granic Szczecina. Zatem najbardziej realny termin modernizacji Nadbrzeżnej to rok dwa tysiące dziewiętnasty. Sporą część budżetu pochłonie również oświata. Reforma, która wygasi działające od osiemnastu lat gimnazja, obciąży samorządy inwestycjami.
Wydajemy tam, mamy zamiar wydać łącznie z inwestycjami prawie czterdzieści trzy miliony złotych, czterdzieści dwa dziewięćset pięćdziesiąt osiem osiemset trzydzieści dwa złote, przy subwencji dwadzieścia siedem milionów siedemset sześćdziesiąt osiem tysięcy sześćset dziewiętnaście złotych.
Wydatki na edukację w trzydziestu pięciu procentach pokryje powiat, reszta to dotacje z subwencji. Rok dwa tysiące siedemnasty w oświacie zapisze się rewolucyjnie.
Trudno okazji rozmawiać, ale jesteśmy w zasadzie jesteśmy w natychmiastowym kontakcie teraz.
Od września zmieni się sieć szkół, także tych, którymi zarządza starostwo.
Będziemy szukać w Młodzieżowym Ośrodku Wychowawczym gimnazjum specjalne zostanie przekształcone w szkołę branżową pierwszego stopnia, która prawdopodobnie będzie kształciła w zawodzie kucharz. W specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym numer jeden szkoła, gimnazjum zostanie włączone do szkoły podstawowej specjalnej istniejącej.
Podobny los czeka S O S W w Tanowie, zaś gimnazjum w Szkole Mistrzostwa Sportowego przekształci się w ośmioletnią podstawówkę z oddziałami językowymi.
Firm, które zajmują się odśnieżaniem, a jak rozumiem również na ulicy Piłsudskiego Świętokrzyskiego.
dwudziestego siódmego stycznia planowana sieć zostanie przedstawiona Radzie Powiatu w formie projektu.
Dziękuję bardzo. Jeżeli jakieś pytania ewentualnie.
Jeżeli propozycja spotka się z aprobatą, w następnym etapie zostanie przekazana do zaopiniowania, na co kuratorium i związki zawodowe mają trzy tygodnie.
Klasy mogą być na poziomie jeden, dwa, trzy.
Ostateczny termin zatwierdzenia sieci szkół przez Radę Powiatu to trzydziestego pierwszego marca. Kochają bez granic, zastępują encyklopedię i wspierają ponad siły i możliwości. Mowa o babciach i dziadkach, którzy dwudziestego pierwszego i dwudziestego drugiego stycznia obchodzą swoje święto. Na pytanie, do czego potrzebni są dziadkowie, najprostsza odpowiedź brzmi: do kochania, ale nie tylko. Potrzebujemy ich do poznawania rodzinnych historii, życiowych mądrości i do pomocy, gdy w natłoku obowiązków stają się niezastąpieni.
Zawsze jak potrzebowałam ich, to byli, robili mi <laughs> obiady, które były przepyszne. I wiadomo, zawsze się kocha dziadków za to, że są po prostu.
Za to, że się nami opiekują, jak mama jest w szpitalu albo gdzieś indziej.
Kocham ich za to, że po prostu są, zawsze mogę do nich przyjść i przywitają mnie z uśmiechem, przytulą i kochają mnie.
Zarówno babcie, jak i dziadek mają ogromny wpływ na świadomość naszych korzeni i przynależności. To z nimi wiąże się wiele dobrych wspomnień, stanowią nieodłączną część dzieciństwa.
No dziadek jest bardzo fajnym, fajnym kumplem, można powiedzieć takim, jest przyjacielem. Staramy się jak najwięcej czasu ze sobą spędzać. No, dwudziesty szósty rocznik jest, więc trochę już, już ma latek na, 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 na karku, można powiedzieć, ale jest wspaniały, jest, jest sprawny, jest, jest niesamowity, także no. No i prawnuki się bardzo, bardzo cieszą.
Że mają jeszcze dziadków, babcie. <laughs>
Babcia i dziadek to osoby, które kojarzą się pozytywnie każdemu człowiekowi niezależnie od wieku. I starsi, i młodsi wnukowie chętnie wspominają swoich ukochanych dziadków.
Przede wszystkim wspomnienia budzą się i człowiek przypomina sobie, jak to kiedyś było. Jacy byli wspaniali. Czasami się żałuje, że wielu rzeczy się jeszcze nie dowiedziało od nich. A teraz no to cieszymy się swoimi wnukami, bo to przyszłość przecież, tak?
Babcia i dziadek to niemal instytucja, która odpowiada w rodzinie za wiele dziedzin życia. W opiece nad wnuczętami ich pomoc jest nieoceniona.
Odprowadzam dwoje wnuków do przedszkola. Małym się zajmuję jak trzeba. Czasami do szkoły po starsze wnuki biegam. No, no słodycze, ciasto, no to normalne, nie? Że się dzieciom kupuje i daje, nie? Pieczenie czy coś dobrego, co lubią.
Bardzo dużo z nimi rozmawiam. Mi się wydaje, że bardziej taka szczera rozmowa z dziećmi bardziej pomaga jak finansowanie ich.
Najstarszy wnuk, Dawid, chodzi do zerówki. Chłopiec. Drugim, ile on ma lat? Trzy latka ma. No i najmłodszy ma półtora roku i wszystkie są bardzo kochane. Po prostu się kocha ich za to, że są, prawda?
O babci i dziadku powinniśmy pamiętać na co dzień. Niezapowiedziana wizyta czy rozmowa przez telefon sprawią, że poczują się lepiej i będą świadomi, że się o nich martwimy.
Mieszkam w sumie tutaj od urodzenia i do, i do babci mam daleko, ale no jako jest to, że to jest moja jedyna babcia, to kocham ją bardzo i jak co roku życzę jej dużo zdrowia i żeby żyła jak najdłużej.
Składam najserdeczniejsze życzenia, najważniejsze dużo zdrówka, a reszta już przyjdzie. Także i radości z wnuków i z prawnuków.
Do życzeń dołącza redakcja telewizji Police. Rok dwa tysiące szesnasty był spokojny pod względem ilości pożarów w gminie i powiecie polickim. Nikt nie zginął, sześćdziesiąt dziewięć osób zostało rannych, w tym czworo dzieci. Mają minutę, żeby od momentu zgłoszenia wyjechać do zdarzenia. W pracy strażaka najważniejszy jest czas. Chodzi o to, by jak najszybciej dojechać do zdarzenia. Dlatego widząc samochód uprzywilejowany w ruchu, przede wszystkim trzeba umożliwić mu bezpieczny przejazd.
To jest częsty błąd, że kierowca zatrzymuje się, bo widzi samochód na sygnałach i często my musimy również zwolnić albo czasem zatrzymać się, żeby nie doszło do kolizji lub wypadku. Kierowca w takim wypadku powinien jechać przed nami tak długo, aż będzie miał jakąś zatoczkę, na przykład autobusową, czy jakieś skrzyżowanie.
Sprawny przebieg działań dodatkowo utrudniają pojazdy nieprawidłowo zaparkowane na drogach osiedlowych. Brak wyobraźni niektórych kierowców opóźnia akcję ratowniczą, w której liczy się każda sekunda.
Jeżeli zauważymy pożar, pamiętajmy o trzech zasadach. Poinformujmy osoby w pobliżu, wezwijmy pomoc i jeśli to możliwe, podejmijmy próbę gaszenia. Bardzo często przyczyną pożaru jest tak zwane pozostawienie mięsa w garnku. Lokator przysypia lub na chwilę wychodzi z domu, pozostawiając posiłek na kuchence.
Często nie jesteśmy w stanie określić, po jakim czasie wrócimy, mimo iż wydaje nam się, że będziemy za momencik. Także pamiętajmy, żeby za każdym razem przed wyjściem dom, z domu wyłączyć wszelakie urządzenia właśnie typu kuchenka gazowa czy elektryczna, żelazko, czy piecyk, który, którym podgrzewamy sobie mieszkanie.
Nie zanotowano ani jednego dużego pożaru. To między innymi zasługa wczesnej prewencji społecznej, częścią którą stała się otwarta w marcu dwa tysiące szesnastego roku sala Ognik,
Przez którą przewinęło się ponad siedmiuset pięćdziesięciu uczniów szkół podstawowych. Od samego przyjścia dzieciaki ubierane są w mundury strażackie, mamy tutaj specjalne hełmy w ich rozmiarach. Od początku wchodzą w rolę ratowników. Sala wyposażona jest między innymi w zadymiarkę, w drzwi, które są podgrzewane od środka, mają symulować pożar po drugiej stronie tych drzwi. Tak naprawdę sprzętu mamy tutaj bardzo dużo, a czasu tylko godzinę na każdą grupę.
W dwa tysiące szesnastym roku w całym powiecie doszło do trzystu sześciu pożarów, z czego sto siedemdziesiąt w gminie Police. W większości były to pożary małe, śmietników i te spowodowane sezonowym wypalaniem traw. Podobnie było z miejscowymi zagrożeniami. Dominowały silne wiatry i zdarzenia drogowe. Trwa akcja rozdawania czujników dymu i dwutlenku węgla. Wystarczy zgłosić się z protokołem przeglądu instalacji do Straży Pożarnej w Policach. Trwa budowa przy ulicy Piłsudskiego w Policach. Powstają tam mieszkania do nabycia przy wsparciu rządowego programu Mieszkanie dla Młodych. Budowę rozpoczęto wiosną dwa tysiące szesnastego roku. To pierwszy z trzech budynków, jakie w założeniu inwestora powstaną na tym terenie.
Planujemy zakończyć to w czerwcu, zakończyć prace stricte budowlane, bo później będzie budynek musiał przejść wszystkie pozwolenia na użytkowanie. Oczywiście jak zima nam pozwoli na to, więc jeżeli, jeżeli nie pozwoli, no to będziemy zmuszeni po prostu przesunąć się o ten, o ten czas, który no, zima nam zabierze.
W budynku będzie trzydzieści mieszkań o powierzchni od trzydziestu pięciu do siedemdziesięciu pięciu metrów kwadratowych, dwu-, trzy- i czteropokojowych. Na parterze znajdzie się dziesięć lokali użytkowych. Powstaje parking i plac zabaw. Teren nie będzie ogrodzony.
Następne budynki będą troszeczkę mniejsze, mniej więcej około tam dziesięć procent i tak na przykład ten budynek B będzie tam dwadzieścia siedem, dwadzieścia siedem mieszkań i siedem lokali użytkowych.
Przy zakupie można starać się o dofinansowanie w ramach rządowego programu Mieszkanie dla Młodych, stworzonego z myślą o osobach, które zamierzają nabyć swoje pierwsze lokum. Dopłaty z reguły sięgają od kilkunastu nawet do siedemdziesięciu tysięcy złotych. Im więcej dzieci, tym wyższa dopłata. Z programu M D M można skorzystać do końca września dwa tysiące osiemnastego roku.
To była ostatnia informacja. Zapraszamy Państwa za tydzień. Do zobaczenia.